Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się D O N Issue dwa, czyli drugimi sygnowanymi butami od Donovana Mitchella, e, zawodnika Utah Jazz, który jak wiemy ma ksywę Spider-Man. Dlatego w jego butach jest wiele nawiązań do komiksów czy świata Marvela. Ale zanim omówimy te buty, pamiętajcie zostawić subskrypcję na kanale, ponieważ siedemdziesiąt procent wyświetleń na moim kanale jest skąd bez subskrypcji, więc miło było, by było, jakby się to zmieniło. I brakuje nam tylko stu subskrypcji do tysiąca, co by było bardzo fajną rzeczą, więc będę wdzięczny, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie film. E, to oczywiście też zwiększy zasięgi. No wiecie, takie pierdoły w YouTube'owym świecie, które mówić trzeba, wypada i należy. Ale przechodząc już do samego buta, nie zaczyna się zdanie od ale, no mniejsza z tym. E, but jest na pewno opcją e, bardzo budżetową, ponieważ kosztuje czterysta złotych. E, no, myślę, jakie buty kosztują czterysta złotych, które są sygnowane czyimś imieniem i chyba no takie nie istnieją. E, Lillardy będą kosztować pewnie czterysta pięćdziesiąt albo pięćset. Hardeny pięćset pięćdziesiąt ostatnie. E, nie no, K D, Lebrony to nawet nie mam takiej rozmowy. Więc no, najtańszy chyba sygnowany but jaki jest. Um, jeśli to jest Adidas, no to też niedługo wleci na promki minus pięćdziesiąt procent i więcej. E, poczekałbym do e, Black Friday'u, Black Friday'a, do Black Friday i wtedy kupowałbym buty. Zdecydowanie sam czekam w tym momencie, jestem biedny, e, to jest drugi temat, ale czekam i prawdopodobnie zakupię wtedy koło pięciu, sześciu parek, <laughs> więc no, pamiętajcie, nie sztuką jest kupić drogie buty drogo, a drogie buty tak. No, chyba że jesteś bananem. Przechodząc do samego buta. E, o nawiązaniach buta do komiksów i do Spidermana oczywiście mówiłem w pierwszych wrażeniach na temat tego buta. Teraz zrecenzuję samo korzystanie z niego.
Jak wiecie, grałem w tym bucie ponad dwadzieścia godzin. No jak widać, podeszwa jest już trochę czarna, <laughs> więc no niestety buty są do gry, nie do leżenia na półce. To jest podstawowa zasada. I jestem zaskoczony przyczepnością tej gumy. Naprawdę. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, jak ona się klei. Łapie jak głupie. Grałem w nich nawet na takiej mm, dużej hali, która ma bardzo słabą trakcję i mimo to nie jeździłem w nich, więc jestem naprawdę bardzo pozytywnie zaskoczony. Jeśli chodzi o amortyzację, no to powiem Wam, że klasycznie jak w Bounce'ie. Cudów nie ma, jest spoko. No, amortyzacja jest, tak jak ja to mówię w większości zoomów. Amortyzacja jest. Chyba jest trochę więcej tego bounce'a niż w jedynkach, bo tam było troszkę gorzej z tym bounce'em, tutaj jest troszeczkę lepiej. No, czuć bardziej tą amortyzację, zdecydowanie jest upgrade względem wersji poprzedniej. Jeśli chodzi o wygodę samego buta, no to tutaj mamy mały problem, ponieważ jeśli chodzi tutaj o ochronę stawu skokowego, wygodę, ilość poduszek napchanych, jest bajecznie. Naprawdę. Powiem Wam, że jest super. But przez to też może tworzyć takie sztuczne wrażenie, że jest taki bulki, taki naprawdę masywny, potężny but i to może trochę jest prawdą, ale nie ma aż takiej tragedii. Nie czujecie się jak, nie wiem, co tam z tyłu mam takiego. Ja na przykład tak, dużo większe wrażenie miałem takie w Hardenach tam dwa zero albo w tych Jordanach. Zdecydowanie bardziej bulki niż yy, te. Tutaj no jest troszeczkę to czuć, ale nie ma tak do końca. No ale wiadomo, tych pianek napchali tutaj wszędzie pełno, co jest spoko, ja to doceniam. W szczególności tutaj na Achillesie ja to bardzo lubię i bardzo propsuję. Ale jest jeden zdecydowany problem. To znaczy, yy, na śródstopiu, jeśli ktoś ma wysokie podbicie, to but ciśnie. Ja mam takie, no, w miarę wysokie, naprawdę mnie cisną i na, to, ja to znam u siebie, na przykład Jordany trzydzieści trzy, trzydzieści trzy, miałem to od razu. Eee, jakby mi przestawała krew dopływać do stopy. Naprawdę, to jest takie, tak czuję to. I no, to jest średnie uczucie podczas gry. Im więcej w nich grałem, tym mniej to było odczuwalne, ale było. Na początku była tragedia. Potem, no, ostatnim graniu, ostatnio w nich grałem w tamten czwartek i no, było tak Znośnie, naprawdę, było już ok. Ale no ostrzegam wszystkich, którzy chcą je kupić, że trzeba to sobie rozbiegać. Naprawdę je rozbić, bo inaczej to ciężko. E, jeśli chodzi o to, jak stabilnie czujesz się w tym bucie, bo wiadomo, czasami są buty, które mają tysiąc poduszek i nie chronią dobrze stawu, a są buty, które nie mają wcale i jak zawiążesz, to się czujesz jak w pancernym czołgu. E, jest ok. Mm. Na pewno nic nie trze, na pewno nic nie uwiera i tak dalej, ale jest chyba troszkę za miękko i to bardzo marnuje potencjał tego buta, jeśli chodzi o taką opatulenie stopy. No bo jeśli jest za miękko, to nie dopasuje ci się dobrze do stopy. To jest normalne, bo no, te poduszki na to nie pozwolą. No i tu jest ten dysonans poznawczy. <laughs> Ale i tak jest w miarę okej, naprawdę. I to jest ten minus tych poduszek, że niby z jednej strony fajnie, ale z drugiej, no kurde, nie do końca. Jest to but, który jest butem bardzo tanim. Myślę, że w najbliższym czasie na Black Friday dorwiecie go poniżej albo na jedenastego listopada. O, wtedy będą też promocje. Dorwiecie go poniżej dwustu złotych i na pewno jest to wart but mniej niż dwieście złotych. Jeśli uwielbiacie mięciutko w butach i tak dalej, but na pewno dla Was. Jeśli macie płaską stopę, jeszcze bardziej dla Was. Jeśli macie wysoką, już nie do końca. Jeśli uwielbiacie buty dopasowane na kostce, bo Wam to, wiecie, uratuje życie, to powinniście zacząć wzmacniać yy, łydki i inne rzeczy, żeby nie kręcić tak często nóg, a nie narzekać na buty wiecznie. Ale to już jest inny temat rzeka. Yy, ja osobiście propsuję ten but, jest warty swojej ceny. Yy, ja go nawet, ja go lubię osobiście. To jest takie, wiecie, nie to czy jest dobry, czy nie, ja go lubię. Naprawdę. Mimo tego, że ciśnie mnie w śródstopie, to z czasem im więcej grałem, tym było fajniej i ja go naprawdę lubię. Fajnie leży mi na stopie, jest mięciutko, nic mnie nie boli w Achillesa, co dla mnie jest mega ważne. I ja będę go kochał w najbliższym czasie i będę często go przyodziewał na stópkę. Ale jeśli nie jesteście pewni co do jego zakupu, poczekałbym na promki. Bo no, do jedenastego listopada zostały dwa tygodnie, czy tam trzy, no do Black Friday trochę więcej, ponad miesiąc, no ale To jeszcze miesiąc przegracie w starych butach. A gdybyście chcieli yy, kupić te buty już teraz, to zapraszam kupić je z mojego reflinka. To wspomożecie mnie w tych biednych czasach, kiedy rząd zabrał mi pracę. No, dzięki wielkie. Do usłyszenia. Pamiętajcie jeszcze raz o subskrypcji, polajkowaniu tego filmu i wielkie dzięki. Na razie.